I cieszę się, że w obecności pana wojewody, pana przewodniczącego, panów burmistrzów, wójtów i państwa wszystkich mogliśmy podpisać tę umowę. Myślę, że to bardzo ważne dla całego, nie wiem, nie tylko gminy, ale właśnie co warto podkreślić, to współpracę, to co mówił pan burmistrz, o czym mówił pan burmistrz, ta współpraca właśnie panów burmistrzów, wójtów, to zawsze, jak to mówią w Brukseli, daje taką wartość dodaną, tak? Także, że to zawsze bardzo się liczy. No można powiedzieć, ponieważ okres świąteczny, to można potraktować jako prezent, czyli na święta to była decyzja, a na nowy rok <laughs> umowa. No i będziemy teraz czekali na rzetelną, sprawną realizację, bo kiedy termin zakończenia przewidujecie?
2011.
11. To trochę szkoda. Myślałem, że się uda w ciągu roku to zrobić, bo jak Państwo wiecie, w przyszłym roku będzie ważny moment, bo będą podliczali, jak województwa realizują ten regionalny program operacyjny i dla najskuteczniejszych, no ale myślę, że i bez tego będziemy mieli dobre rezultaty, bo będzie dodatkowa premia do podziału wśród najskuteczniejszych województw. Na razie jesteśmy na trzecim miejscu, więc dobrze. Mam nadzieję, że tak zostanie. Ale życzę w takim razie, żeby tak jak dobrze był przygotowany sam wniosek, projekt, żeby również tak przebiegała realizacja, no i żeby również tak w towarzystwie spotkać się przy przecięciu wstęgi, żeby duch pana wojewody i pana przewodniczącego czuwał nad tym, w związku z tym, żeby wszystko dobrze się układało. Także jeszcze raz gratuluję i tej współpracy przede wszystkim i liczę na dobre efekty.
Dziękuję, panie
Krótki. Istniejemy dopiero półtora roku. To, co mówiłem wcześniej na zamku, gratuluję, chciałem pogratulować wszystkim wójtom i burmistrzom 10 gmin za w sumie, myślę, odważną decyzję, ponieważ problem gospodarki odpadami na naszym terenie, on się, jeżeli ja sięgam pamięcią, pan wojewoda pewnie mi pomoże, ale to już jest no, prawie kilkanaście lat. Różne wersje, porozumienia, spółki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Naprawdę zaczęło się w 82.
Dokładnie. W 82 w roku 2002 została oddana do użytku ta mała sortownia, która służyła tylko dla terenu praktycznie Bytowa.
Pierwszy
Jej moc przerobowa to jest 1000 ton rocznie. Dzięki staraniom organizacyjnym, przede wszystkim pani kierownik składowiska, jak podsumujemy, to jest grubo ponad 1000 ton, które w ciągu tego roku przez tą sortownię zostało przepuszczonych odpadów opakowaniowych.
Proszę Państwa, półtora roku, ktoś powie, że to jest dużo i to jest mało. Ja z racji też wieku wiem, że to tak na dobrą sprawę jest no mało, półtora roku. Czas szybko ucieka. Pracę nad wnioskiem rozpoczęliśmy praktycznie od miesiąca czerwca 2008. Akt notarialny powołujący spółkę do życia został podpisany 4 kwietnia, 5 maja Rada Nadzorcza wybrała zarząd spółki i praktycznie od czerwca rozpoczęliśmy pracę nad tym projektem.